Hejka, z tej strony Maja. Dzisiejszy filmik to będzie e, haul z promocji w Rosku i wszystko będę Wam pokazywała kategoriami. Powiem Wam, że serio, zrobiłam wielkie zakupy. Ja na tej promocji się nie mogę opanować, przysięgam. To wszystko są moje zakupy. Bazę pod makijaż kupiłam jedną i to jest ta nowość z Wibo. Ja słyszałam, że ktoś mówił, że ona jest bardzo podobna do tej Fenty i w sumie z tego względu ją wzięłam. Także jestem ciekawa w sumie, czy będzie podobna, czy będzie fajna. E, będzie na pewno jakiś test. Jeżeli chodzi o podkłady, to delikatnie zaszalałam, bo kupiłam ich aż pięć i pierwszym jest właśnie ten z Wibo z tej samej serii co baza. Też podobno jest super, więc no nie mogę się doczekać, jak go przetestuję. Kolejny to e, Eveline, ten Selfie Time, to jest w ogóle mój ulubiony podkład drogeryjny i kupiłam sobie po prostu dodatkowy kolor e, zero cztery, bo jeszcze nie mam. Kolejny podkład z Eveline'a to jest e, ten Matte My Day, on się chyba nazywa, tak mi się wydaje, Mattifying Foundation i ja wzięłam sobie odcień zero trzy, wydaje mi się, że powinien być dla mnie ok i słyszałam wiele dobrego na temat tego podkładu, więc uznałam, że ta promocja w Rosku to jest no, idealny moment po prostu, żeby sobie przetestować. Kolejny podkład, na który się czaiłam już w ogóle od poprzedniej edycji w Rossmannie, to jest ten Bourjois Always Fabulous i ja sobie akurat wzięłam odcień dwieście dziesięć. Nie wiem, czy on nie będzie na mnie delikatnie za ciemny, ale wydawał mi się po prostu najładniejszy z tych wszystkich, które tam były, więc albo będę go używała po prostu, jak będę bardziej opalona, no chyba że jest ok. Zobaczymy, ale na pewno się nie zmarnuje. Kolejny podkład, już ostatni, to jest podkład z Rimmela Lasting Matte i on jest podobno bardzo, bardzo długotrwały i ma porządne krycie, także też e, zobaczę i dam znać, czy to prawda. Kolejna kategoria, czyli korektory. Pierwszy korektor to jest ten z Eveline'a, ja sobie wzięłam odcień dwa i mój ukochany, czyli Lovely No More Dark Circles i też oczywiście odcień dwa. On jest bardzo ładny, żółciutki, mega Wam go polecam i chciałam sobie ich kupić więcej, ale kurczę, był ostatni nieotwarty. Puder kupiłam sobie tylko jeden i to jest tak właściwie puder pod oczy i to jest ten najnowszy z Wibo e, Hydrating Setting Powder i on podobno robi efekt mokrej skóry, więc w sumie jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać, bo nie wyobrażam sobie efektu mokrej skóry pod oczami, ale no podobno jest całkiem fajny, także też sobie go wzięłam na testy. Następna kategoria, czyli bronzery i pierwszy to jest bronzer z Makeup Revolution. On ma taki bardzo ładny odcień i to jest ten ze współpracy z Natalią Siwiec. On wychodził też za jakieś grosze, także no nie mogłam sobie odmówić. Następny, już trochę droższy, to jest taki wypiekany bronzer z Max Factora. Ja też o nim słyszałam naprawdę wiele dobrego i też już miałam ochotę go sobie kupić na tej poprzedniej promocji, ale jakoś tak wiecie, troszeczkę stopowałam się z tymi zakupami. W tym roku poleciałam na całego, także no też musiałam go kupić. I kolejny bronzer wypiekany z Eveline'a, to jest odcień zero dwa, to jest ten lekko ciemniejszy i powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak on się będzie miał do tego z Max Factora, bo jest znacznie tańszy, a wydają się w sumie dość podobne. Kolejna kategoria, czyli róże i tutaj mam róż z Eveline'a, to jest kolorek zero jeden, to jest totalna nowość, więc w sumie nic o nich za bardzo nie słyszałam i to jest chyba jedyny taki produkt tutaj, tak mi się wydaje.
Kolejny róż to jest ten róż z Makeup Revolution w współpracy z Natalią Siwiec i on ma też taki piękny odcień cukierkowy bardzo. I powiem Wam, że z tej serii nie udało mi się kupić tylko rozświetlacza i jeszcze będę na niego polować, bo słyszałam, że jest przepiękny. I jak już o rozświetlaczach mowa, to pierwszy, który sobie kupiłam, to jest taki sypki z Lovely. Ja słyszałam, że to jest w ogóle zamiennik tego z Anastazji, także no, yy, mam dość spore oczekiwania co do niego. Mam nadzieję, że będzie fajny. Kolejny rozświetlacz to jest Wibo i e, zmalowana. Powiem Wam tak, no mega. E, cały rozwalony. Mm, nie fajnie, nie fajnie. Będę musiała sobie go naprawić, ale nie spodziewałam się takiej klapy w tych zakupach. Kolejny rozświetlacz i tak naprawdę już ostatni. To jest w ogóle najdroższa rzecz z moich całych zakupów i to jest rozświetlacz wypiekany z e, Sinskina i to jest odcień czterdzieści dwa. Powiem Wam, że jak ja go macałam wcześniej, to to jest takie cudo, serio, jestem go tak ciekawa, jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał na policzkach, bo zapowiada się po prostu świetnie. No i też słyszałam o tych rozświetlaczach wiele, wiele dobrego. I ostatnia kategoria twarzy, czyli mgiełki rozświetlające. Oczywiście no, nie mogłam nie kupić u swojej ukochanej mgiełki z Eveline'a. E, ja akurat używam cały czas tej różowej, ale wzięłam sobie ten odcień nude na testy. Szczerze mówiąc wątpię, że one się będą czymkolwiek różniły, bo one w ogóle nie zostawiają kolorowej poświaty na twarzy. No ale może także wzięłam sobie na spróbowanie. I kolejna podobna rzecz to taka Healthy Glow Booster Illuminating Mist z Wibo. Ja o niej nic nie słyszałam, ale jak ją zobaczyłam, to powiem Wam tak, że no kusiła mnie bardzo, więc uznałam, że wezmę sobie na testy, zwłaszcza że mgiełka Wibo Mood jest po prostu świetna, także myślę, że ta też może być naprawdę spoko. Przechodząc dalej już do ust, pokażę Wam błyszczyki i kupiłam sobie ten błyszczyk z Chili z Eveline'a i powiem Wam, że ja w ogóle nie zaglądałam, jakby nie przyglądałam się temu produktowi, bo ja miałam już błyszczyk właśnie ten z Eveline'a z Chili i po prostu myślałam, że to jest to samo i kupiłam sobie na zapas, bo to jest jeden z moich ulubionych błyszczyków, ale ten jest kolorem, a tamten jest taki bardzo, bardzo jaśniutki, prawie że przeźroczysty. Także trochę się zdziwiłam, szczerze mówiąc, nawet nie wiedziałam, że takie są. Eee, nie, mam nadzieję, że będzie fajny. To jest akurat odcień zero dwa, także jestem ciekawa, jakie są jeszcze odcienie, bo chętnie bym sobie spróbowała jakiegoś takiego bardziej nudzia-, nudziakowego. Nie jestem zła, że on nie jest przeźroczysty, bo ten odcień i tak jest bardzo ładny, taki twarzowy różyk. No i jestem ciekawa, czy on będzie tak samo fajnie powiększał jak ta pierwsza wersja. I kolejny błyszczyk z Eveline'a to jest jakiś e, X L Lip Maximizer, taki odcień. To jest taki zgaszony różyk, to jest odcień akurat zero pięć. I dwa błyszczyki z serii Glow and Go, również z Eveline'a. To jest odcień zero jeden przeźroczysty, bez żadnych drobinek ani nic takiego. I kolejny odcień zero sześć to jest taki nudziak z takimi naprawdę minimalnymi drobinkami. Kolejna pomadka do ust, jedyna wykręcana, jaką kupiłam, to pomadka Makeup Revolution i Ona ma taki piękny, nudziakowy odcień, serio jestem zakochana i to opakowanie, powiem Wam, że to też jest takie całkiem fancy. I jedyna płynna matowa pomadka, którą kupiłam, to jest ta Ultra Matte Liquid Lipstick z L'Oreala. E, Odcień osiemset trzydzieści sześć i to jest taki piękny, zgaszony, dzienny e, różyk. Nie jakiś taki bardzo jasny, ale też nie jest bardzo ciemna. Ja tych pomadek z L'Oreala jeszcze nigdy nie używałam, ale słyszałam właśnie dobre opinie, także też sobie chętnie przetestuję i na pewno dam znać. Rzeczy do brwi. No musiałam kupić po prostu te swoje żele z Rimmela ulubione. Ja akurat używam odcienia zero dwa i powiem Wam, że serio, to jest w ogóle to, co ja mam teraz na brwiach. To jest najlepszy żel, taki koloryzujący, jaki ja kiedykolwiek miałam, także naprawdę polecam sobie go sprawdzić, zwłaszcza na tej promce. Kolejny żel, który kupiłam sobie na testy, to żel z Evelina Brow and Go i powiem Wam, że ja mam ten żel już, tylko ja mam go w ciemniejszym odcieniu i tamten ciemniejszy odcień jest na mnie za ciemny. Przez co jakoś zawsze te brwi, coś mi w nich nie pasuje, no właśnie przez ten kolor, także chcę sobie ten żel dobrze przetestować, e, dlatego zdecydowałam się, że kupię sobie tą jedyneczkę, bo ta dwójka jest naprawdę mega ciemna i moim zdaniem tylko dla bardzo, bardzo ciemnych brunetek i osób z czarnymi włosami. Kolejna rzecz do brwi to Brow Stain z Maybelline. Ja mam odcień Medium Brown. Maxi to bardzo polecała, także no musiałam kupić. No i będę dawać znać, jak mi się to sprawdza. Kolejne rzeczy to będą takie pierdółki do e, oczu i pierwszą taką rzeczą jest Total Liner z Maybelline. I ja też właśnie słyszałam, że on jest super na linię wodną czy do robienia takiej roztartej kreski. E, Mi zależało właśnie na brązowej, także zdecydowałam się na brązową, ale są różne kolory. Jakbyście chcieli na przykład czarną albo nie wiem, no jakąś tam inną. I kolejna ym, kredka, którą kupiłam, to kredka na linię wodną beżowa z Rimmela. Ja ją kiedyś miałam i bardzo ją lubiłam. E, I też nie ukrywam, że przypomniała mi o niej Maxineczka, także też właśnie przez nią kupiłam po ponownie. No i teraz dwa eyelinery. Pierwszy z Wibo, tak naprawdę bardzo dużo osób go polecało i kosztował grosze, więc no uznałam, że przetestuję, bo po prostu żal nie brać. I kultowy eyeliner z Evelina. Też już po prostu nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, czy on naprawdę jest tak świetny, jak wszyscy mówią. Mam nadzieję, że tak, bo eyeliner z Fenty, czyli tak naprawdę jedyny jaki mam, to jest klapa. Naprawdę jest klapa. No i dobra, to by było w sumie wszystko, co kupiłam. Ja zapłaciłam za te zakupy mniej więcej czterysta pięćdziesiąt złotych. Także no uważam, że dość sporo, ale z drugiej strony mam masę, dosłownie masę nowych produktów do testowania, także się bardzo cieszę i też możecie dać mi znać, czy byście byli zainteresowani takimi filmami typu testy właśnie tych rzeczy, które kupiłam z Rossmanna, pierwsze wrażenie, coś takiego, bo ja bym bardzo chętnie coś takiego nagrała, tylko właśnie pytanie, czy wy byście chcieli takie coś obejrzeć, także dajcie mi znać w komentarzach. Jeżeli film Wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, będzie mi naprawdę bardzo miło. Piszcie oczywiście, co Wy tam sobie kupiliście, co polecacie, więc, bo ja na pewno jeszcze skoczę raz do Roska i spróbuję kupić sobie jakieś tam pojedyncze rzeczy, które, których nie było za tym pierwszym razem. Ja się żegnam i życzę Wam miłych łowów.